Odwiedziłem ukryte złą sławą miasto grzechu na wybrzeżu Kolumbii. Tym razem w towarzystwie płci pięknej. Cartagena to liczne niebezpieczeństwa, jakie czekają tutaj potencjalnych turystów, ale oprócz tego jest także niesamowicie gorąco. I nie mam tu na myśli tylko pogody. Rzeczywistość na miejscu okazała się zupełnie inna niż mój plan na ten weekend. A dlaczego? Zobaczcie sami. Kojarzycie takie typowe buchnięcie gorącego powietrza, jak się wychodzi w ciepłych krajach? Tutaj też to jest. Odczuwalna temperatura to 38 stopni. Es calor?
Mucho calor.
<laughs> Primera impresión?
Mucha calor.
Dokładnie tak jak moje. Czekamy na klucze do apartamentu i zaraz pokażę wam, co tutaj w tym mieście można wynająć za jakieś 60 euro i z jakim widokiem. Partnerem kanału jest Lanco Nutritions, producent suplementów premium z niepowtarzalnymi składami układanymi na podstawie wyników badań klinicznych. Poszukaj w dobrych aptekach lub użyj kodu YOUTUBE, aby kupić taniej na lanco.pl. I takie apartamenciki za kilkaset złotych z dwoma sypialniami, czyli tak naprawdę na dwie parki. Ja pierdzielę. ¿Te gusta?
Me encanta.
<laughs> Me encanta también.
Divina la vista.
Druga sypialnia z widokiem na miasto i na zatokę. Ahora puedo decirte que quería decir antes.
Ay, qué miedo.
Porque hasta ahora me olvidé decirte que tu nombre, Alejandra, en polaco es Aleksandra.
Ajá. Alexandra.
¿Y sabes qué es la corta forma de esto?
Alexa.
Hola.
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 <laughs>
<laughs> En serio. Entonces, tu nombre en polaco es hello.
Oh. <laughs>
En serio. Y tenemos muchas, muchas Aleksandras en Polonia, como aquí. Y hola es una palabra el más famosa aquí en Sudamérica.
Saludo.
Porque es cześć. No i witamy na ulicach Cartageny. Ponownie. Ponownie w mieście grzechu. Po roku przerwy. Tym razem w nieco innym zestawieniu. Tylko i wyłącznie dlatego daję temu miastu drugą szansę. Moje wspomnienia z Cartageny są generalnie średnie. Uważam to miasto za najgorsze miasto Kolumbii, jeżeli się podróżuje jako singiel. Najgorsze miasto kontynentu, jeżeli się podróżuje w grupie mężczyzn. Uważam to miasto za najbardziej przepełnione z kamerami, oszustami, naciągaczami i uważam to miasto za najtrudniejsze w znalezieniu jakiejkolwiek stałej relacji. A więc jestem tu jeszcze raz, żeby sprawdzić, czy w nieco innym zestawieniu da się tutaj spędzić miło czas. Alejandra, hola.
Hola.
Hola, hola.
Hola, hola. <laughs> Sí, no.
<laughs> ¿Y te gusta en general Cartagena o no?
Sí, me gusta Cartagena como ciudad.
Como ciudad. Okay.
Tal vez las playas no son las más lindas, pero tenemos un espacio muy antiguo que es la ciudad amurallada, con mucha historia, mucha cultura. Pero si me preguntan si me gustan las playas de Cartagena, no me gustan las playas de Cartagena.
No, estoy preguntando si te gusta Cartagena en general, para todo, para las vacaciones, para pasar tiempo.
Pero sí, escogería otros lugares, no, no Cartagena.
¿Sí?
Pero, ¿cuál es tu ciudad favorita en la costa?
Está más Chocó, si es buscando playa, porque vinimos a conocer Cartagena.
¿Por qué no estamos ahí? <laughs> Porque yo soy un jefe, ¿sí?
Sí, tú eres el jefe, vinimos a Cartagena, pero son más lindas las playas de Chocó.
Ok. ¿Sí? ¿Y qué te gusta en Cartagena? ¿Por qué? Yo no tengo muy buena opinión sobre Cartagena. Creo que esto es una ciudad mala, pero por eso grabamos este video para
<laughs>
saber si esto es la verdad cuando estoy con una chica de aquí.
No es una ciudad mala, es una ciudad linda, pero al ser muy turística, es agobiante por los vendedores, hay mucha prostitución y ha crecido más la prostitución, el acoso a los extranjeros, estafas con el dinero, robos. Es triste tener que decirlo, pero sí sucede. Pero como tal, no es que sea una ciudad mala, es una bella ciudad, pero debes venir con alguien, tal vez con el que puedas estar más tranquilo, porque acá van a buscar en el extranjero solo dinero.
Ok. Potwierdza się moja opinia. Miasto prostytucji, miasto grzechu, miasto, które jest wakacyjną destynacją Amerykanów. Dziewczyny szukają w nich platy, czyli pieniędzy, traktują ich jak chodzące bankomaty. Zamierzamy sprawdzić, czy da się inaczej, więc oglądajcie. Jesteśmy w części, która nazywa się Boca Grande. Ta część to jest taki cypel apartamentowy odchodzący na południe od Starego Miasta i centrum Cartageny. Tutaj mieszczą się wszystkie najlepsze hotele, apartamentowce. Wyjście z tych apartamentowców czy tych hoteli jest bezpośrednio na plaży. Tutaj w zasadzie można poczuć taki wakacyjny vibe, takiego nadmorskiego kurortu. Starówka wygląda zupełnie inaczej, ale starówka prezentuje się zdecydowanie lepiej, jeżeli chodzi o życie nocne i tam się wybieramy wieczorem. Oczywiście, jak to Cartagena, ceny są mocno europejskie. Te ceny, czyli 49 tysięcy peso, trzeba mnożyć mniej więcej razy 0,9, wtedy wychodzi w złotówkach. Spaghetti carbonara niecałe 50 zł, bolognese 50 zł, ale już na przykład jakiś tam ryż z owocami morza 60, stek 160, pierś z kurczaka 60, ale to, co jest najciekawsze w Kolumbii, bardzo drogie są wina, w szczególności europejskie. Kieliszek białego wina kosztuje 30 tysięcy pesos, czyli jakieś tam 27 zł, ale butelka już 180. W tym momencie mamy piwo z chili, z solą i z limonką. Widzieliście kiedyś coś takiego? ¿Cómo se llama esto?
Michelada.
Vamos a la playa, de ritmo de la bahía. <laughs> Po szybkim lunchu jesteśmy na plaży. Jeszcze jest słońce. I co słychać w pierwszej kolejności? Są głośniejsi niż muzycy, czyli naciągacze. Masaże, masaże, łódeczki, łódeczki, kokaina, kokaina.
Ay, qué mentira.
Wszystko, wszystko. Do wyboru, do koloru. Ale plaża generalnie ma swój urok.
Hola. <laughs> ¿Por qué en Cartagena hay tantas prostitutas?
<laughs> Ay, Dios. Podría pensar o especular que es por falta de dinero en el país, pero yo soy una mujer independiente y <laughs> no pido que me paguen por sexo. Creo que es por decisión. Les gusta mucho extranjero
Sí. Ah, por el
que les paga muy bien y es algo muy rápido, fácil para ellas.
Vamos a hacer salud para, ¿cómo se llama? El amor real. No, no por dinero.
Amor, amor real.
Wychodzimy na miasto, ale pojawiła się pewna przeszkoda. Trochę się rozpadało. Ten chyba utknął w ogóle. Ten ma chyba jakieś płetwy zamontowane. Dobrze sobie radzi. Niestety nasz Uber chyba zatonął, bo nigdzie go nie widać. W sumie nie ma co się dziwić, że 3 km kosztują 40 zł, jak jedziemy przez taką powódź. No i myślałem, że ludzi nie będzie na mieście, skoro jest wszędzie powódź, a jednak są. Mam nadzieję, że noc się rozkręci, bo póki co jest generalnie tak, że woda opada, a nastroje rosną, więc miasto się powoli zapełnia. Miasto zaczyna się naprawdę budzić.
Esto es lo más cartagenero.
¿Qué? Cartagenero. Es típico cartagenero, ¿sí?
Vida local.
<laughs> Generalnie wiele się nie zmieniło, jeżeli chodzi o pogodę, ale miasto żyje. Jest dużo mniej ludzi niż zwykle. Mamy lokalną przewodniczkę, więc zobaczmy, co z tego wyjdzie. Sytuacja wygląda tak, że wydostaliśmy się jak zombie po wczorajszej nocy, która była bardzo intensywna. Nasza wycieczka odpłynęła o jakieś 8 rano, obudziliśmy się o 10:30, więc drugie podejście będzie jutro. Takie są uroki tego miasta. Tutaj nie jeździ się zwiedzać kościołów, muzeów. Tutaj jest tak jak jest. Jeżeli się otworzycie na to, to zdecydowanie jest bardzo spontanicznie. Chciałem coś pozwiedzać, Chciałem zobaczyć jakieś ładne plaże, chciałem zobaczyć jakieś wyspy, ale ciągle mi nie wychodzi. Dajmy temu miastu czwartą, piątą, szóstą, siódmą szansę. W końcu chcę zobaczyć te ładne plaże. A jeżeli ty masz za sobą ciężki weekend, albo po prostu chcesz oczyścić organizm z wszelakich toksyn i świństw, zapraszam do dobrych aptek po Detox Combo. Miks 8 składników na naturalne oczyszczenie organizmu.
Servicio jet ski?
No, znaleźliśmy miejsce na śniadanie. Widok jest takowy. O! Czyżby znalazła się moja koszula? Salut.
Como tú me enloqueces.
Oh, fuck.
Ahora sí está bien.
Ciężkie życie studenta. To jest mi camisa.
Era tuya, del verbo llano.
¿Dónde encontraste?
Del verbo ya no.
Era del verbo llano.
¿Tienes?
No sé.
<laughs> ¿Sí?
Somos libres e independientes por siempre.
Yes, flores.
La cosa más divina.
¿Qué? Divinas, divinas. Muy inocentes.
¡Salud! Porque somos y porque estás.
¿Cómo se llama en polaco? Na zdrowie.
¡Na zdrowie!
Conmigo te atrevas, lúcete pa' que me pongas a prueba.
Va, va.
Bailo fuerte,
Baby, come closer. Crazy es una loca, así es que me gusta tú. Tú es peligrosa, vanidosa, pero con buena actitud.
No i ulice Cartageny znów nocą.
El enfermo de la camanía.
Życie nocne Cartageny, nie? Nigdy nie umiera. Wiem, że na moich wideo macie czasami dosyć mojej twarzy, więc w tym wideo jest jej jak najmniej się da. Mam nadzieję, że to docenicie, ale w innych wideo już będzie więcej.
Plaza Trinidad. Tutaj zawsze się dzieje coś. I w końcu nie pada. <laughs> Właśnie ta ulica to jest kwintesencja Kolumbii. Zobaczcie, tu ludzie się uśmiechają, nie? <laughs> Dlatego to jest mój ulubiony kraj w Ameryce Południowej. Uwielbiam to. Przebywanie razem, wychodzenie na zewnątrz. Oczywiście, bo mieszkania są małe, biedne, ale z tym, nie? <laughs> Wszyscy są mega przyjaźni. Najlepsze jest to, że ten klimat kolumbijski nie jest jakiś kurde powalający, nie jest luksusowy, ale jak oni się bawią, wow. Oczywiście w pewne dzielnice się nie wchodzi i z tych dzielnic też będą filmy, ale fiesta to jest coś, co najbardziej kocham w Kolumbii. Kiedy?
Valdivia, Valdivia.
Para ti.
Help me, please. Help me, help me, please.
No, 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 no. Está bien, está bien, está bien, está bien, está bien. Okay. <laughs> Niby nienawidzę tego miasta, ale tak naprawdę może mieć swoje uroki, ale musisz mieć do tego odpowiednie podejście. Wyobrażacie sobie sytuację, że 2 dni z rzędu nie wstajecie na wykupioną wycieczkę na wyspy okoliczne? Urokliwe okoliczne wyspy. Nie udało się wstać w sobotę, nie udało się wstać w niedzielę. Tak niebezpieczne jest to miasto. Nie wiem jak dla was, dla mnie bardzo trudne jest w ogóle wczesne wstawanie. Ja żyję nocą, a generalnie w Ameryce Południowej i w Kolumbii ludzie żyją mniej więcej od 6 do 6. Równo ze słońcem. I tutaj słońce wstaje i zachodzi zawsze o tej samej porze, bo jesteśmy blisko równika. Ja nie potrafię się przestawić, szczególnie jak pójdziemy na imprezę, tak jak wczoraj. Dzisiaj muszę wstać o 6:30 na wycieczkę na wyspę. Po prostu nie udało się po raz kolejny. No i witamy ponownie na ulicy Cartageny nocą. To wideo jest zupełnie inne niż planowane. No ale cóż zrobić. Cartagena jest miastem bardzo niebezpiecznym, Cartagena jest miastem mocno imprezowym, więc w Kolumbii tym bardziej trzeba uważać przy imprezach. Jest to miasto, które nigdy nie śpi. Dzisiaj jest niedziela, a zobaczcie, co się dzieje.
W Europie nie znajdziecie drugiego takiego miasta. Nieważne, czy jest niebezpieczne, nieważne, że trzeba uważać. Znaczy, oczywiście, zawsze trzeba uważać. Uważam to miasto za miasto, które ma swój urok, ma swoje niebezpieczeństwa. Musicie mieć oczy dookoła głowy. Zawsze. Musicie przyjechać z kimś lokalnym albo z kumplem, który nie pije za dużo i pilnuje was. Co jest tutaj też ciekawe, jest zdecydowanie mniej pań lekkich obyczajów niż rok temu, ale nie ma to znaczenia, czy idę z kobietą, czy sam. I tak obcierają się, łapią za krocze. To jest jakaś, kurde, południowoamerykańska wersja Tajlandii. Naprawdę nie krępują się z niczym. Nie krępują się z niczym tutaj w tym mieście. To jest miasto grzechu. Para ti también este clima es muy fuerte, ¿sí?
Muy, muy caliente.
Y eres de Colombia.
Soy de Colombia, pero parte fría.
To jak to ma wyglądać dla Polaków, nie? Jest godzina po 21 i jest 37 stopni odczuwalne. I oni nadal tańczą na ulicach. Nie dziwię się jednocześnie, dlaczego ludzie z wybrzeża stereotypowo są leniwi. Tak samo jak na południu Europy. A więc podsumowując, jeżeli chcielibyście spędzić tutaj czas troszeczkę inaczej niż ja, są tutaj mega fajne wyspy dookoła, typu Isla del Rosario, Playa Blanca. Jest też tutaj także zupełnie unikatowa wyspa w skali światowej. Najgęściej zaludniona wyspa świata. I nazywa się Santa Cruz del Islote. Można tam pojechać, oczywiście z Cartageny. Jest to dosyć daleko. Musicie wstać o 4:30, jeżeli chcecie załapać się na wycieczkę zorganizowaną, albo wynająć sobie łódkę zupełnie prywatną, ale to niestety jest bardzo, bardzo drogie, nie? Około jakieś 4000 zł. Tutaj wszelkie wycieczki, jeżeli korzystacie z międzynarodowych portali, są po jakieś 200, 300, 400 zł. Cartagena. Niedziela. Godzina 21. Temperatura 32 stopnie. Przygotujcie się na to. Widzicie, co tu się dzieje? Polacy nie są do tego przyzwyczajeni. Hola, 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 <laughs> hola, hola. Jest z Bogoty, więc ona jest przyzwyczajona do temperatury 14 stopni, nie 40 odczuwalne. Generalnie ja Cartagenę polecam, ale pamiętajcie o wszystkim, co powiedziałem w tym wideo. Do zobaczenia.